Tym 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 dym Siema, widzowie. Dzisiaj sprawdzamy sobie Trodonika, bo wszedł nowy update, więc fajnie. Że w końcu coś dodali. W końcu coś kurde dodali, bardzo dobrze. Tylko czekajcie, dam Wam jeszcze info. Tyle czekaliśmy, kurde, na tego Trodona i w końcu wyszedł razem z Baby, więc spoko jeszcze mam tam info tutaj. Siema, że siema testy. Siema, czy... Siema, Jan, your Bor. Siema. Fajny prank? Jaki prank? Starek, Jak to już wyszedł update teraz. No oni go zaraz, zaraz go wprowadzają, oni ogólnie dostają informacje od tego Od twórcy, bo oni mają taką specjalną stronkę gdzie tam dają informacje i mają, mają się pojawić w ogóle za godzinę ogłoszenie Ale już jest Już możecie sobie zaktualizować i będziemy grali Siema zoksa. Więc kurde ja to się jaram mega Bo jeszcze babysob przedostajemy, zobaczymy co on robi, tak samo trodon niż są te graby i tak dalej, więc kurde będzie się działo wam powiem No. no. dobra, no to co, zaczynamy. Chyba zaczynamy. Siema, siema Tomeczek. Czekaj, tylko jeszcze sobie to ustawiam wszystko. Kurde, ile widzów się no. <laughs> Nie, na Islanderze będziemy grali, wiecie? Jak coś to na Islandera wbijamy. Jak ci dzień mija? W porządku, fajnie jest. Fajnie się zaczyna w sumie. i Pozdrawiam wszystkich. Nieruny, widzimy się w niedzielę.